T V R P Wiadomości, Eustachy Plitkiewicz, witam Państwa. Dziś w wiadomościach. Nie ma bandyctwa, nie ma złodziejstwa, nie ma niczego. Działa tylko forum V R P, w którym nie zachowały się posty po przenosinach. Brawa prowincjom. Dzięki krajom, które mają unię z Sarmacją, Sarmacja i Natania mają V-Mundial. Prawa leniuchów. Nowar, którego cechą narodową powoli staje się lenistwo, przyjął konstytucję. Nieudane żarty. W udzielnym księstwie zakonu templariuszy żarty prima aprilisowe spowodowały konflikty międzynarodowe. Swahilskie razem. Powstanie nowa strona V R P napisana w C M S-ie Joomla. Mecze Ekstraklasy. Mecze ostatniej kolejki naszej Ekstraklasy. No i rozpoczynamy od wiadomości z kraju. A mianowicie serwis cal kropka p l skasował zawartość strony V R P cal kropka p l. Teraz mamy forum na jojo, ale tam nie ma postów od czasu przenosin na cal kropka p l. W związku z tym administrator techniczny Zenek Podbęka mówi, że nadojadło mu wskrzeszać fora każdy raz od zera, a obywatele są za nowym forum naszego kraju. Tymczasem Tomasz Starożytny i Daniel Rawiński zaczęli robić nową stronę naszego kraju. Prawdopodobnie będzie oparta na C M S-ie Joomla. Ten C M S ma możliwość robienia forum, ale nie takiego strasznego jak P H P Fusion, a bardziej podobnego do P H P B B. Z tego wynika, że być może będziemy mieli nowe forum oparte właśnie na tym skrypcie. Dodajmy, że Joomla w języku Swahili oznacza razem. Zagranica. Mikronacyjna Unia Piłkarska dzięki głosom Trizondalu i Sklawinii, czyli krajów będących faktycznie częściami składowymi Sarmacji, Mistrzostwa V świata w piłce nożnej odbędą się w Sarmacji i Natanii. Co same ciekawe, Sarmacja z Natanią zaledwie o jeden głos wyprze- delegatów wyprzedziła naszą kandydaturę. Za Sarmacją i Natanią głosował Elderland, Trizondel, Sklewinia, sama Sarmacja, Natania, Surmenia, Erboka. Za naszym krajem było same V R P, Wandystan, Gnomia, Neopolis, Walhalia i Morman. Warta uwagi jest wypowiedź księcia Sarmacji Piotra Mikołaja. Choć w materii sportu w ogóle nie siedzę, nie mogę się powstrzymać od komentarza, iż głosujący na kandydaturę V R P stanowią doprawdy doborowe towarzystwo. Koniec cytatu. Nasza redakcja chce dodać, że, mnie, że nie mniej doborowe towarzystwo stanowią Sarmacja, Sklewinia i Trizondel.
Nowal przyjął nową konstytucję. Teraz oficjalna nazwa kraju to Królewska Federacja Statów Nowalskich. Kraj stanowią cztery staty, którymi zarządzają gubernatorzy. Obserwatorzy zaznaczają, że Nowal poszedł w stronę modelu państwowego Stanów Zjednoczonych Ameryki oraz że konstytucja to trafienie w same źródło problemu Nowalu. Tymczasem gubernator autonomicznego stanu Metropolis proklamował powstanie socjalistycznego statu Metropolis. Odtąd Samir El Guevara jest już nie gubernatorem, lecz komisarzem statowym. Jak wynika z nazwy, w socjalistycznym stacie panuje socjalizm. Nieudane żarty prima aprilisowe w Udzielnym Księstwie Zakonu Templariuszy. Pierwszym żartem było aresztowanie patriarchy Rotrii przez arcyksięcia U K Z T Fryderyka Wilhelma pierwszego. Jako że Fryderyk chciał, by plan się udał, rozpoczął go wdrażać w życie w przededniu prima aprilis. Rozesłał na wiele for mikronacyjnych wiadomość o aresztowaniu, co wywołało falę oburzenia wśród mieszkańców mikronacji. Między innymi dzięki tym żartom U K Z T zostało wypędzone z Unii Kontynentu Wschodniego. Była także próba wypędzenia ze wspólnoty Paktu Wiedeńskiego. Drugi żart pochodził z Wingtown, ale ma wielkie związki z U K Z T. Prezes baru tego kraju postanowił zażartować sobie poprzez strzelaninę w ambasadzie Templariuszy. U K Z T natychmiast wysłała niedużą grupę wojskową do Wingtown, by przetransportować swego byłego ambasadora w bezpieczeństwie do domu. Tymczasem Wingtown było to potraktowane jako ogłoszenie wojny. Przypominamy, że Wingtown posiada broń jądrową, więc skutki mogły być niepoliczalne. We wspólnocie Paktu Wiedeńskiego znów dymisja. Podał do dymisji prezydent wspólnoty Miklos Way. Na razie trwa poszukiwanie kandydatur na stanowisko prezydenta. Jednym z kandydatów był także Daniel Rawiński, ale wycofał swą kandydaturę, powiedziawszy, iż musi teraz zajmować się swoim krajem, a prowadzenie wspólnoty odejmowałoby mu wiele czasu. Ekstraklasa. W dziesiątej kolejce naszej Ekstraklasy K S Pięciogrodzki Węgiel zwyciężył z K M Real Czerwińsk jeden do zera, F C Silesia z Zawiszą Bydgoszcz dwa do zera, a Pogoń Szczecin rozgromił F C Piotrowice cztery do zera. Korona Pięciogród jeszcze mocniej rozgromiła K B M Sosnowiec, czyli pięć do zera, a A C Milanino zremisowało z Chelsea Racibórz dwa do dwóch. A nasza reprezentacja dziś gra z Triumwiratem Erboki. Trzymajmy kciuki za naszych żółto-zielonych orłów. Pogoda. Nie ma kraju, nie ma miast, nie ma niczego, to nie ma i pogody. Z wami był Eustachy Plitkiewicz. Do widzenia, życzę wam miłego dnia.